Nic. Zero reakcji. Na stopy też nic. Lewe obroty. Nic. Ani prawe. Podłączymy zapasową, którą mam głowicę z innej frezarki. Włączamy. O, na tej głowicy działa trochę, ale już na drugich, o, obroty drugie, ale już na stopy nie. Czyli na tej jakiejś poprzedniej głowicy działa, a na tej z zestawu już nie. Aczkolwiek też nie w dwie strony, więc nie wiadomo, co jest uszkodzone. Czy jest urządzenie uszkodzone, czy jest tylko głowica uszkodzona. Tak więc tyle. Dobra.